Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj zapoznam Was z twierdzeniem Talesa i pokażę, jak je stosować w zadaniach do obliczania brakujących odcinków. Zapraszam. Na początek przypomnimy sobie, jak brzmi twierdzenie Talesa i o co tu właściwie chodzi. Jeżeli ramiona kąta przetniemy kilkoma prostymi równoległymi, to odcinki wyznaczone przez te proste na jednym ramieniu kąta są proporcjonalne do odpowiednich odcinków na drugim ramieniu kąta. Tak brzmi twierdzenie Talesa. Mamy na rysunku kąt, to jest jedno ramię tego kąta, a na dole jest drugie ramię kąta. Ramiona kąta, tak jak w twierdzeniu jest powiedziane, zostały przecięte dwiema prostymi równoległymi, czyli prostą K i prostą L. Proste te wyznaczyły na ramionach kąta akurat w tym przypadku cztery punkty A, B, A' i B'. W ten sposób powstały też na każdym ramieniu kąta dwa odcinki. Jeden odcinek O A, drugi A B, na dolnym ramieniu O A' i odcinek A' B'. Według twierdzenia Talesa zachodzi tutaj następujący związek. Stosunek odcinka O A do odcinka O A' to jest tyle samo, co stosunek odcinka A B do odcinka A' B'. Zobaczymy, jak możemy wykorzystać twierdzenie Talesa w zadaniach. Zadanie pierwsze. Proste K i L są równoległe. Oblicz długość odcinka X. I mamy tutaj dwie proste równoległe K i L. Wyznaczyły na ramionach kąta cztery odcinki o długościach cztery, trzy, pięć i x. Według twierdzenia Talesa będzie tutaj zachodziła następująca zależność. Odcinek A B do odcinka A D, tak? Czyli przyjrzyjmy się. Odcinek A B do odcinka A D to jest tyle samo, co odcinek B C do odcinka D E. I zapiszmy. Czyli równa się długość odcinka B C do długości odcinka D E.
Mając już taką zależność, możemy teraz za poszczególne wielkości podstawić długości odcinków. Odcinek A B ma długość cztery, więc u góry wstawiamy cztery. W mianowniku mamy odcinek A D, a A D ma długość pięć, czyli pięć. Równa się, w miejsce odcinka B C wstawiamy jego długość, czyli trzy, a za odcinek D E wstawiamy długość tego odcinka, czyli x, bo x nie znamy. Czyli powstaje nam proporcja, z której musimy obliczyć wartość liczby x. Przypominam, proporcję liczymy w taki sposób, że mnożymy na krzyż, czyli cztery razy x to się musi równać drugiej przekątnej pięć razy trzy, czyli cztery razy x równa się pięć razy trzy. I ten iloczyn zapisujemy, czyli cztery x równa się pięć razy trzy. Teraz możemy po prawej stronie wymnożyć pięć razy trzy, czyli cztery x równa się pięć razy trzy, czyli piętnaście. Chcemy policzyć x, więc dzielimy przez liczbę, która stoi przy x, czyli przez cztery. I co otrzymujemy? Po lewej stronie zostanie nam x równa się, a po prawej tak naprawdę nie musimy wykonać tego dzielenia, podać dokładnego wyniku, tylko zapiszemy tak jak się czyta piętnaście podzielić na cztery, tak zapiszemy ułamek, czyli piętnaście czwartych. O, i tak możemy wynik zostawić. Oczywiście, jeżeli ktoś chce, może też wyłączyć całości. Zadanie drugie. W zadaniu drugim trzeba obliczyć długość odcinka A D, jeśli A B równa się trzy przecinek sześć dziesiątych, A C pięć przecinek cztery dziesiątych i D E jeden przecinek dwa dziesiąte. Moja rada jest taka, żeby na rysunku wpisać sobie w odpowiednie miejsca długości odcinków, czyli A B ma trzy przecinek sześć, czyli tu sobie wpisujemy. Drugi odcinek to jest A C, widzimy, że to jest ten cały, więc żeby nie mieć wątpliwości, o, najlepiej zastosować taką klamrę, wtedy dokładnie widzimy, o jaki odcinek chodzi. I ten odcinek ma długość pięć przecinek cztery. Następnie odcinek D E, czyli ten, on ma długość jeden przecinek dwa, tu nawet możemy sobie w środku napisać jeden przecinek dwa. I mamy znaleźć długość odcinka A D, czyli nie znamy długości i wpisujemy x.
Następnie przyglądamy się, jaka tutaj może zależność zachodzić. Według twierdzenia Talesa odcinek A B do odcinka A D to jest tyle samo, co odcinek B C do odcinka D E. Zapiszmy więc tę zależność. Czyli A B do A D to jest tyle samo, co B C do odcinka D E. Spróbujemy teraz podstawić wielkości, które mamy na rysunku. Za A B podstawimy trzy przecinek sześć dziesiątych, za A D wstawimy x, równa się. Za B C, hmm, no właśnie, widzimy, że B C nie znamy, ale jeżeli cały odcinek A C ma pięć przecinek cztery dziesiąte, a odcinek A B ma trzy przecinek sześć dziesiątych, to przecież B C będzie wynikiem odejmowania. Od długości odcinka A C, czyli pięć przecinek cztery, odejmiemy długość odcinka A B, czyli trzy przecinek sześć równa się i to wychodzi jeden przecinek osiem dziesiątych. Czyli za B C wstawiamy jeden przecinek osiem dziesiątych. Tutaj na rysunku też możemy sobie tę wielkość wpisać. I za D E wstawiamy jeden przecinek dwie dziesiąte. I znowu mamy proporcję. Tutaj zawsze dojdziemy do proporcji. I na krzyż. jeden przecinek osiem dziesiątych razy x równa się trzy przecinek sześć dziesiątych, czyli teraz ta przekątna, razy jeden przecinek dwie dziesiąte. Tutaj nie musimy tego wymnażać, bo czasami fajnie się skróci, czyli teraz tylko wystarczy podzielić przez liczbę stojącą przy x, czyli przez jeden przecinek osiem dziesiątych. I co otrzymujemy? X równa się kreska ułamkowa, u góry zapiszemy to, co mamy po prawej stronie, czyli trzy przecinek sześć razy jeden przecinek dwa i to podzielimy przez jeden przecinek osiem. Równa się trzydzieści sześć jest podzielne przez osiemnaście, czyli trzy przecinek sześć będzie podzielne przez jeden przecinek osiem. Ile to będzie? Mieści się dwa razy, czyli tutaj możemy dwójkę wpisać, a tu jedynkę. dwa razy jeden przecinek dwa to jest dwa przecinek cztery dziesiąte. I to będzie nasz wynik, czyli długość brakującego odcinka A D.
Chciałam tu też pokazać jeszcze jedną zależność, która jest wynikiem twierdzenia Talesa, a mianowicie widzimy tutaj dwie proste przecinające się, tak, prosta E D i prosta B C. I te proste przecięte są dwiema prostymi równoległymi, one tu na rysunku są kolorem czerwonym. I wtedy powstają nam po środku cztery odcinki D, A, B i C. Zależność, jaka tutaj zachodzi, jest następująca. Odcinek A do odcinka B ma się tak jak, i teraz znowu bierzemy odcinek po tej stronie, co jest A, czyli jak C do odcinka D. I tu mamy tę zależność. Na podstawie tej zależności spróbujemy teraz obliczyć długość odcinka X tutaj na rysunku poniżej. Zależność, jaką możemy zapisać, jest następująca. Odcinek długości cztery do odcinka długości dwa to jest tyle samo, co odcinek długości x, czyli ten, którego będziemy szukać, do długości odcinka po drugiej stronie, czyli trzy. Znowu mamy proporcje, więc mnożymy na krzyż. Jedna przekątna to jest dwa razy x, czyli dwa x równa się, druga przekątna cztery razy trzy. Możemy to zapisać najpierw. Ponieważ są ładne liczby, wymnożymy prawą stronę, czyli dwa x równa się cztery razy trzy, dwanaście. Dzielimy przez dwa i co nam wychodzi? dwa x przez dwa to jest x równa się dwanaście na dwa to jest sześć. I to jest długość odcinka x, którego mieliśmy tutaj poszukać. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że zrozumieliście omawiane przeze mnie treści. Jeśli tak, to zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Zostawiajcie komentarze, no i łapka w górę. Do usłyszenia w następnym odcinku.